Czy prezydent USA Donald Trump Taka teoria pojawiła się już w weekend, kiedy to przez kilka dni nie odbyło się żadne publiczne wystąpienie Trumpa. A gdy coś już trafiło do sieci, no to wyglądało to dziwnie. Oczywiście teraz wiemy, że wszystko jest ok, bo sam zainteresowany osobiście potwierdził, że no żyje. Ale czy na pewno wszystko jest w porządku? W trakcie tych kilku dni wyglądał on na zdjęciach mocno nieswojo i miał też zakaz rozmawiania z reporterami, którzy czekali na nowości przed Białym Domem. Co więcej, od jakiegoś czasu po sieci krążą zdjęcia, na których widać niechlujnie zakryte make-upem rany czy też siniaki na dłoni Trumpa. Ale i na to znalazło się wyjaśnienie. Biały Dom stwierdził, że siniak powstał w wyniku ciągłego ściskania dłoni w trakcie spotkań. Warto wspomnieć, że Trump ma już 79 lat, także starość może dawać się już we znaki. Jak myślicie, o co tutaj chodzi? Dajcie znać w komentarzach i obserwujcie po więcej takich newsów.